No chodź, Rudzik, dostaniesz rybkę. No chcesz rybkę? A kto ci, a powiedz, kto ci da rybkę? Powiedz kto? Paweł, tak? Uff, czekaj, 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 poczekaj. Już, Rudzik ci daje, poczekaj, poczekaj. No, Rudzik, chodź. No chodź, dostaniesz, chodź. Chodź tu. No chodź, Rudzik. No chodź, dostaniesz rybkę. A kto ci... No masz, po, po, Rudzik, no masz. No masz. A kto dał rybkę? No masz rybkę. No masz rybkę. Kicik. No kicik, no masz rybkę. No. A kto dał rybkę? No kto? Kto dał rybkę? No kto dał rybkę? Paweł? No kto dał rybkę? Co? Rudzik? No kicik, dobrze, dobrze. No kto dał, kto dał Rudzikowi rybkę? Co? No powiedz.